Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Portoryko dosięga seria tajemniczych ataków na zwierzęta. Na każdym kroku odnajdywane są martwe kozy, owce i kurczaki. Co dziwne, wszystkie ciała zabitych zwierząt są całkowicie pozbawione krwi. Dodatkowo brak na nich jakiegokolwiek śladu ataku drapieżnika poza podwójnymi lub potrójnymi nakłuciami. Oczywiście nakłucia te z reguły znajdują się na szyjach ofiar. Wszystkie te ataki zostały przypisane czupakabrze, czyli w dosłownym tłumaczeniu wysysaczowi kóz, nieuchwytnemu drapieżnikowi nieopisanemu przez naukę. Dzisiaj w topowych teoriach spiskowych zadamy sobie pytanie: czym jest Chupacabra? Do dwa tysiące dziesiątego doniesienia o atakach chupacabry pojawiły się w kilkunastu amerykańskich stanach, takich jak Arizona, Nowy Meksyk, Teksas, Illinois, Kentucky czy Floryda, ale także w takich krajach jak Chile, Brazylia oraz Meksyk. Do dwa tysiące czternastego zanotowano pojawienia się tego dziwnego drapieżnika już nawet w tak odległych miejscach jak na przykład Rosja. Mimo to do tej pory niewielu ludzi widziało samego stwora na własne oczy. Jednak świadkowie zgadzają się, Chupacabra jest jakiegoś rodzaju jaszczurem z szaro-zieloną skórą i piórami biegnącymi wzdłuż grzbietu. Większość doniesień mówi, że zwierzę to ma bardzo umięśnione tylne kończyny i porusza się w podobny sposób do kangurów. W kilku przypadkach, gdy udało się zabić lub złapać czupakabrę, po dokładniejszej analizie okazywało się, że były to dzikie psy lub kojoty z bardzo zaawansowanymi chorobami skóry. Chorobami, które powodowały brak owłosienia i jednocześnie skutkowały tym, że zwierzęta te wyglądały, jakby były pokryte łuskami. Naukowcy uważają, że to wystarczający dowód na to, by uznać czupakabrę za formę współczesnego mitu. Jednak warto pamiętać, że ani dzikie psy, ani kojoty nie wysysają ze swoich ofiar krwi. I to wytłumaczenie w żaden sposób nie wyjaśnia dziwnych nakłuć znalezionych na szyjach zaatakowanych zwierząt. A co ty myślisz o czupakabrze? Napisz nam w komentarzu na dole i nie zapomnij subskrybować po więcej topowych teorii spiskowych. Nowe odcinki w każdą środę i sobotę. Do zobaczenia wkrótce.